Witamy wszystkich instalatorów. Chciałem powiedzieć, z Jurkiem tutaj współpracujemy z LOPI i chciałem chwilę powiedzieć o powiązaniu magazynów energii i kompensatorów. W dzisiejszym świecie mamy do czynienia z instalacjami fotowoltaicznymi, które generują dużo niechcianych zachowań w systemach elektroenergetycznych. Między innymi też pojawiają się zarówno zakłócenia, asymetria, jak i dużo energii biernej jest wykorzystywane. No i wtedy zarówno użycie magazynów energii, jak i użycie kompensatorów jest bardzo mile widziane w tego typu układach, no bo one oczywiście sprawiają, że koszty nasze maleją. Jurku, a co ty na, o tym sądzisz? Co byś tutaj jeszcze dodał?
Zastosowanie tego typu rozwiązań, które praktycznie polegają, instalacja polega na włożeniu wtyczki do gniazdka sieciowego z magazynu, włożenie wtyczki sieciowej z takiego mikroinwertera też do sieci, wykorzystanie inteligentnego licznika tworzy nam taki autonomiczny układ zasilania, gdzie możemy energię z paneli słonecznych zmagazynować w, takim, w tego typu magazynie i po południu, gdy nie ma słońca, gdy wykorzystujemy energię w domu, możemy tą energię odzyskać. Wtedy mamy praktycznie maksymalnie wykorzystaną energię słoneczną, bo wykorzystujemy wtedy, kiedy jest słońce, i wtedy, kiedy słońca nie ma. Oprócz tego taki magazyn ma dodatkowe funkcje, wykorzystanie taryf dynamicznych, gdzie możemy kupować energię wtedy, kiedy jest tania, sprzedawać, kiedy droga, albo wykorzystywać na swoje potrzeby. Przy zastosowaniu fotowoltaiki mogą się pojawić problemy z energią bierną, jeśli są takie opłaty. Wtedy możemy zastosować urządzenie, które nasza firma projektuje i produkuje. Są to urządzenia elektroenergetyczne, to są kompensatory dynamiczne. Dzięki tym kompensatorom możemy skompensować energię bierną indukcyjną i pojemnościową. Kompensacja jest w każdej fazie niezależnie. Oprócz tego jeszcze ma dodatkowe funkcje takie jak filtr wyższy harmoniczny do dwudziestej piątej i symetryzację obciążenia. Jeśli pojawią się problemy z napięciem, z różnicą napięć w fazach i niemożliwością wykorzystania instalacji fotowoltaicznej, gdyż nie przyjmuje sieć energii, którą wyprodukujemy, można zastosować symetryzator napięcia. Jest to nowy produkt. Działa na tej zasadzie, że asymetria, która jest w sieci, jest praktycznie wyrównywana na zasadzie ustawienia progu od do i najniższa faza jest podnoszona, napięcie w najniższej fazie podnoszone, z najwyższej obniżane, tak żeby fazy były na równym poziomie i wtedy się okazuje, że można, wykorzystując takie urządzenie, naszą energię do sieci po prostu przekazać. To jest nowe rozwiązanie. Moce tych urządzeń w tej obudowie jest to od pięciu kilowatów do dwudziestu pięciu, w większej obudowie od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu. Oferta jest skierowana przede wszystkim do instalatorów, dlatego że w tej chwili osoba, osoby prywatne w taryfie G praktycznie nie płacą za energię bierną, chyba że wspólnoty mieszkaniowe. Pozostałe firmy, jak i również czy szkoły, czy przedszkola, każda inna jednostka publiczna płaci za energię bierną. Jeśli ktokolwiek stwierdzi, że na fakturach występują opłaty, może się do nas zgłosić, pomożemy w rozwiązaniu problemu i dostarczymy urządzenie odpowiedniej mocy. Dziękuję.